Wroga?
Nie!
Cześć ludzie, dziś nagrywamy Minecraft i dziś zrobiłem nowy serwer i teraz będziemy sobie na nim grać.
Czy raczej dziecko jej księcia? Jego cząstkę.
Może i nie będą codziennie odcinki, ale kiedyś będą.
Jedyną rzecz, która jej po nim pozostała.
No i nie wiem, zostawcie łapkę w górę, bo 200 coś osób nie subskrybuje i to wielki błąd.
Odrobinę jego życia. Ale dowie się tego, kiedy będzie już za późno.
Jeśli chcecie ze mną grać, zasubskrybujcie, dodam was do znajomych.
Dopiero gdy spojrzy
Podajcie tylko swój nick
Musi być rozwalony.
i to tyle.
Spotkajmy się zaraz w miejscu publicznym. Proszę opuścić mieszkanie.
Co za tytuł tego filmu?
Żona astronauta.
No to idziemy. Gdzieś znajdziemy miejsce na wioskę. Tu. <gasps> Jest! Idealnie. Jest kowal? Chyba nie ma, ale czy tam jest taki dom, o czym ja myślę?
Pan Reese.
Co?
O, tam zawsze są zbroje.
Nie, bo ja oglądam.
Dobra, idziemy tam.
To pan. Stałem po drugiej stronie ulicy i nie byłem pewien, czy to pan.
Patrzcie, to ten domek.
Miło pana widzieć.
Tu nikt nie nagrywa.
Siodełko.
Przyjechał pan oficjalnie? Nie pracuję już dla Lasso. Słyszałem o tym, ale myślałem, że to plotka.
Weźmiemy se to. Cześć. Do widzenia.
Jeśli potrzebuje pan rekomendacji, chętnie pomogę. Dziękuję.
I napiszcie, czy chcecie, żebym zrobił kiedyś na żywo.
Niesamowite spotkanie.
Jak nie, to napiszcie, że nie.
Właśnie o panu myślałem.
Jak tak, to tak.
I o badaniach, którym chciał mnie pan poddać.
To ja wybiorę godzinę, czas i wam napiszę, jaka to będzie godzina i jaki czas.
Po śmierci Alexa. Ma pan chwilę? Może pójdziemy na kawę? Niech pan da się namówić. Na pewno ma pan teraz mnóstwo czasu.
Dobra. Znów będzie krótki odcinek, bo nie chce mi się więcej nagrywać, jeszcze 5 minut. Bo to nagrywam wieczorem o 21.
Zapomniał pan walizki.
Cześć! No i już nie. Zostawcie łapkę w górę też. Czekajcie. <laughs> Tylko coś ustawię.
Jak nie zostawiliście jeszcze łapki w górę, to jest wielki błąd. Musicie zostawić.
Tylko ty o tym wiedziałaś.
Jak nie,
Miałaś mu o tym nie mówić. Nie powiedziałam. O czym rozmawialiście, kiedy poszłam spać?
to nie wejdziecie tu. Musicie mieć płatnego Minecrafta.
Gadaliśmy. O czym? Nie powinnaś się tak denerwować.
Kosztuje 30 zł.
Dokąd wczoraj poszłaś?
No i nie wiem.
Dokąd?
Co?
Kocham cię tak samo jak Spencer.
Wtedy zalogujcie się.
Nie, bo ja oglądam.
Spencer tam przyszedł.
Zalogujcie się i wtedy dodajcie
Ciszej.
Spotkał się z Reesem.
mnie.
Dobrze, ciszej.
Nazwa GreyPixel 2010.
Ale tylko ty o tym wiedziałaś. Musiałaś mu powiedzieć. Obiecałaś.
Dobra, ustawimy se tu.
Kocham cię, ale do tego mnie nie namówisz.
Dobra, jeszcze 3 minuty.
Do czego? Wracaj, Nan.
I kiedyś dla was zrobię serwer i będę z wami grał.
Nie wychodź. Cholera.
Jak będę z... O, druga wioska. Zjem sobie jeszcze marchewki. Mniam, jakie pyszne, zdrowe. <gasps> Kowalski. Kowalski. Odsuńcie się od niego. To nie jest wasz przyjaciel.
Hotel nad jeziorem. Słucham. Rozmawiam z panem Reesem z pokoju 301.
To jest mój przyjaciel. Dał mi pracę. O, dziękuję. O, dziękuję za złoto, żelazo.
Siekiera.
No i teraz to się nazywa luksus. <laughs> To sobie jeszcze wezmę. Podepczemy im to.
Skrytka 1049.
Nie zasługujecie na to.
Niech pani na siebie uważa. Sherman Rees.
Ale może zamieszkamy w tej wiosce? Będę w niej czekał z odpowiedzią, bo zastanowię się. No już do niedzieli chyba będziecie mieć odpowiedź. A tymczasem tu będzie mój dom. W tym... Nie, w tym. O, siemanko. Dziękuję. Znajdę sobie jeszcze konika.
To będzie konik Krzyś. To będzie konik Krzyś. Nie, to będzie Stefan. Ło, jaki skok. Jak on pędzi. Napiszcie, czy szybko, czy tak wolno. Będziesz miał osobną zagrodę. Bo pewnie oni cię wkurzają.
Spencer Armacost wstępuje do zespołu McLarena.
Żebyś nie uciekł, to tutaj. Ty jak to tu weszłeś? A tutaj jeszcze. No to zejdź z tego. Dobra, jeszcze jakąś minutę jeszcze na...
Dla Gillian.
Będę. Co, drugi kowal? To nie jest możliwe. To tylko sen, pewnie. Nie było to kowala.
O cholera,
Dobrze, czekajcie.
Kosłajka. Kładźcie się.
Nie to. Dobrze, kończymy już ten odcinek. Jak wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Napiszcie, czy jeszcze chcecie taki serwer, żebym nagrał, wpuścił was. No to ja się żegnam. Ja jestem Igor i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!